Hej, siemneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam cię w sklepie piątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No i co, powróciła Scarlet Witch i Mroczna Phoenix. Moon Knight nadal w sklepie. Ikonowe emotki to samo. Letni sklep nadal w sklepie. Ninja to samo. Fortnite Super nadal w sklepie. Zestaw F N C S sezon trzeci rozdział szósty to samo. Widmo Kosa za osiemset. Błysk za tysiąc pięćset. Eter za tysiąc pięćset. Wukong za dwa tysiące. Fala fotonowa za pięćset. Zero bezwzględny za tysiąc dwieście. Wektor za tysiąc dwieście. Jedziesz, jedziesz, jedziesz za dwieście. Do rytmu za pięćset. Luminarz lobów za tysiąc pięćset. Biz za tysiąc dwieście. Odwrócone ostrza za pięćset. Zestaw niebieska psia psi nadal w sklepie. Te itemy to samo. Major Lazer nadal w sklepie. Dragon Ball to samo. Szafka Quizziego nadal w sklepie. Buty to samo. Ścieżki jamowe nadal w sklepie. Powrócił Knight Rider. Odpalaj silniki to samo. Bruno Mars nadal w sklepie. Nie ma już dzisiaj fantastycznej czwórki, W W E, szafki Bujuriru i Forda Mustanga Shelby G T pięćset. No i co, jeśli sklep wam się podobał, to pamiętajcie, subzonę, łapkę w górę, kod G G Leon w sklepie, a ja się z wami żegnam. Siemneczko.